Kurier Szczeciński, 18 maja 1946 roku. Koniec legendy o Dzikim Zachodzie. Stan bezpieczeństwa w Szczecinie coraz lepszy. Jesteśmy obecnie świadkami wybitnego polepszenia się stanu bezpieczeństwa w naszym mieście. Jest to prawie wyłącznie zasługą organów bezpieczeństwa, w pierwszym rzędzie milicji obywatelskiej. Liczba przestępstw wydatnie zmalała i z każdym dniem ulega dalszej obniżce. Pozostaje to w związku z częstymi obławami, zlikwidowaniem czarnego rynku, jak też ze wzmocnieniem nocnych patroli. Liczba wykrytych przestępstw stale wzrasta. Reasumując ogólny stan przestępczości na terenie miasta, stwierdzić należy, iż najwięcej jest kradzieży mieszkaniowych. Winę w tym wypadku ponoszą sami właściciele, nie zważając na właściwe zabezpieczenie drzwi. Mnożą się także kradzieże kieszonkowe i środków lokomocji, przeważnie rowerów i wozów. Natomiast innych przestępstw, w szczególności zabójstw i oszustw, jest coraz mniej. Inaczej jest na terenie województwa, gdzie przeważają kradzieże bydła i mordy rabunkowe, dokonywane przeważnie przez maruderów i dezerterów. Wojsko i żandarmeria, zarówno polska, jak i radziecka, rozpoczęły energiczną akcję przeciwko tego rodzaju przestępcom. Polskie dzieci wyjechały na odpoczynek do Szwajcarii. Z Warszawy odszedł specjalny pociąg wiozący na odpoczynek do Szwajcarii pierwszą partię dzieci polskich zagrożonych gruźlicą w ilości 400. Są to dzieci ze wszystkich dzielnic Polski zakwalifikowane do wyjazdu przez specjalne komisje składające się z lekarzy polskich i szwajcarskich, nauczycieli i przedstawicieli Polskiego Czerwonego Krzyża. Wyjazd Ukraińców na wschód. Polska Agencja Prasowa. Ze wschodnich terenów województwa rzeszowskiego odbywa się obecnie wzmożona repatriacja Ukraińców do Związku Radzieckiego. W ciągu ostatnich tygodni z powiatów lubaczowskiego, jarosławskiego, przemyskiego, sanockiego i leskiego wyjechało około 70% zamieszkującej tu przedtem ludności ukraińskiej. Odra-Nisa to nie jest kamień przydrożny. W stosunku do naszej granicy na linii Odra-Nissa-Łużycka pojawił się w tych dniach nowy wariant angielski. Jeden z dzienników londyńskich sformułował go w taki sposób, że ostatecznie opinia angielska zgodziłaby się na uznanie granicy Polski na linii Odra-Nissa, ale z jakimś określeniem czasowym.
Zgoda na tę granicę na wieki jest jakoby dla opinii angielskiej niestrawna. Wariant ten posiada głęboką subtelność polityczną. W samym środku Europy, wskutek stworzenia niezwykle pomysłowego zjawiska czasowej granicy, polityka zagraniczna święciłaby triumfy, trzymając w niepewności i napięciu wszystkie państwa europejskie. Bo granica Odra-Nissa to nie jest tylko sprawa polsko-niemiecka, ale to jest sprawa wszystkich państw europejskich. Granicy nie ustala się na określoną ilość lat, tylko właśnie na wieki. Konduktorzy nie orientują się w planie miasta. A teraz uwaga pod adresem Zarządu Tramwajów Miejskich. W święto zwycięstwa zdecydowałem się uczestniczyć w Akademii w Teatrze Polskim. Jako homo novus, nie znam jeszcze miasta, wsiadłem więc do tramwaju siódemki, pytam konduktora o Teatr Polski, ulica Swarożyca. Kazał mi jechać do końcowego przystanku. Stanąłem wreszcie przed leżącym mostem i znalazłem się w obozie dla Niemców. Milicjanci regulujący ruch na ulicach również nie mogli udzielić informacji. Korzystałem jeszcze z innych linii tramwajowych, niestety również po omacku. Konduktorzy zupełnie nie orientują się w planie sytuacyjnym miasta.